Andrzeju, chodź do mnie, pomóż mi trochę za którąś wstęgę złap tutaj, o, proszę cię bardzo. Może za... Uwaga.
To już kolejne biuro poselskie Macieja Wróbla w naszym województwie. Swoje siedziby parlamentarzysta otworzył także w Giżycku i w Olsztynie.
Tutaj w Kętrzynie na miejscu Andrzej Niedźwiecki, który jest jednocześnie miejskim radnym, będzie pełnił dyżury, gdy ja nie będę mógł być osobiście, a ja o każdym swoim dyżurze będę informował Państwa w social mediach, ale też w mediach lokalnych, aby mieszkańcy mogli tu przyjść, zgłosić swoją sprawę. Sprawę właściwie taką nierozwiązywalną przez jednostki administracji samorządowej albo przez inne instytucje do tego powołane, przy których interwencja poselska jest tą ostatecznością, gdzie trzeba pomóc mieszkańcom, gdy nikt inny nie chce im pomóc. Kontaktować się można przez moją stronę internetową maciej wróbel mazury kropka p l. Tam jest adres mojego biura poselskiego, tam jest też numer telefonu do dyrektora biura i można się umówić na takie spotkanie, czy tu w Kętrzynie, czy w Giżycku, czy w Olsztynie, albo też w innym miejscu naszego województwa, bo planuję też od przyszłego roku takie mobilne biuro poselskie. Ja będę poruszał się od miasta do miasta o, w określonych dniach i będę też przyjmował interesantów. Właśnie po to, żeby tych problemów jak najwięcej zebrać, żeby poznać e, sytuację naszych mieszkańców jeszcze lepiej i móc jeszcze lepiej odpowiadać na te potrzeby.
Poseł Maciej Wróbel, zanim jeszcze był posłem, był wieloletnim zastępcą burmistrza w mieście Kętrzyn. Złożył taką deklarację, że, że jeżeli zostanie wybrany na stanowisko posła Sejmu R P, to otworzył u nas biuro poselskie. Oczywiście każde biuro poselskie jest wartością dodaną dla danego miasta, ponieważ jest to reprezentacja naszych polityków u nas w regionie. Cieszymy się niezwykle z tego biura. Liczę na to, że będą odbywały się tutaj dyżury i mieszkańcy będą mogli przyjść ze swoimi problemami, takimi, których nie będą w stanie rozwiązać na poziomie samorządu.
Kolejną istotną dla mieszkańców Kętrzyna informacją jest dofinansowanie z Krajowego Planu Odbudowy.
Średnio każdy powiat otrzyma około pół miliarda złotych na różne działania, które pomogą mieszkańcom no, lepiej żyć po prostu. To będą zarówno wydatki miękkie, czyli na przykład na opiekę senioralną, na pomoc społeczną, ale także na inwestycje, na budowę dróg lub obiektów, które będą po-, po-, potrzebne mieszkańcom w danej społeczności. Oczywiście decydować o tym będzie lokalny samorząd, nie rząd. To samorząd będzie aplikował o te środki, rząd będzie jedynie rozdysponowywał te pieniądze według najpilniejszych potrzeb. Najważniejsze jest to, że udało się to zrobić, że po tych zaniedbaniach rządu PiS, po tym szkodniku ministrze sprawiedliwości, który robił wszystko, by Polska nie otrzymała tych pieniędzy, mamy wreszcie zielone światło i zrobił to tak naprawdę w dwadzieścia cztery godziny premier Donald Tusk.
Przygotowywaliśmy się na fundusze z K P O już znacznie wcześniej. Mamy kilka dokumentacji technicznych, jeżeli chodzi o nasze kętrzyńskie drogi. Mamy dokumentację, jeżeli chodzi o nasze budynki kubaturowe, czy to oświatowe, czy kulturalne. Liczę na to, że uda nam się pozyskać środki z Krajowego Programu Odbudowy, jak również z nowych, z nowej perspektywy z programu F E W I M, czyli Funduszy Europejskich dla Warmii i Mazur.
Biuro poselskie Macieja Wróbla działa w Kętrzynie przy ulicy Dworcowej cztery w budynku Komecu.